Siedzę sobie na razie na sali tanecznej w, w różnych miejscach, bo otwieramy różne oddziały i fajnie, że młodzi ludzie chcą tańczyć jak najwięcej i jak najwięcej sił w to wkładają i to jest wielka przyjemność. Dzielić się z ludźmi tym, co mnie samej w duszy gra. I cieszę się, że tą pasję też moje dzieci przejęły po mnie i w zasadzie pofrunęły już tak wysoko i tak się zaangażowały w, cały, w całą naszą szkołę tańca, że, że z tego jestem bardzo dumna, no ale tam spędzam najwięcej czasu.
Ale idą w ślady mamy, chcą też właśnie na tą taneczną drogę?
O, oni już dawno przegonili mamę. Tak naprawdę taniec to jest coś, co jest ich też ogromną pasją i tańczą świetnie. Ba- bardzo mocno się szkolą, też pomagają mi. Te, te szkoły nie są już tylko moje, one są nasze wspólne, razem je prowadzimy, więc to jest dla mnie wielka przyjemność. Nasze czesne jest, myślę, że w ramach, że dostępne dla wielu osób. Nie jesteśmy taką szkołą tańca, która jakby ciśnie o to, żeby płacić jak najwięcej. Ja też jestem taką osobą. Trochę tak jest, że jeśli ktoś nie może sobie na coś pozwolić, a na przykład jest bardzo zdolny, bo uważam, że to jest też ważne, że jeśli ktoś ma zajawę ogromną, że widać, że, że to jest po prostu coś, co płynie w jego żyłach, to najmniej istotne w tym wszystkim są te pieniądze. Ale wiadomo, inflacja no też dopadła każdego. Ja też wkładając do koszyka te same produkty od wielu lat, jakby coraz szerzej sięgam do portfela, więc jest to odczuwalne.